Kto jest naprawdę bogaty? Ta osoba trzyma kluczyki do Ferrari. Czy odgadniesz wszystkie zagadki? Jeśli tak, to znajdziesz jutro stówkę na ulicy. Zagadka druga. Znajdź liczbę dwadzieścia jeden. Jeśli znalazłeś, to polub ten film, aby kontynuować. Zagadka trzecia. Jaka jest pierwsza aplikacja, jaka ci się pojawia po kliknięciu? Udostępnij i więcej. Jeśli to kalkulator, to wytyfy? A swoją drogą to czy wiedziałeś, że jak klikniesz w plusika, to moje profilowe się zakręci jak z Spinjitzu? Sam sprawdź. A teraz zagadka czwarta. Co to za zwierzę na obrazku? To był ślimak. Zapisz film, jeśli odgadłeś. A teraz ostatnia zagadka. Kliknij w przycisk komentarza i wybierz emotkę, która opisuje twój humor. Jeśli wybrałeś uśmiechniętą, to jesteś spoko mordką. Daj znać jutro, czy znalazłeś tą stówkę.